Ci, którzy wybrali numer 3, zobaczmy, co oni muszą wiedzieć dzisiaj. Kto mnie jeszcze nie zna, to jestem Katarzyna i intuicyjnie czytam tarota. Jeżeli potrzebujesz prywatną sesję, to zapraszam do kontaktu, bo ja nie piszę pierwsza do nikogo i uważajcie na skamerów. <clears throat> Mamy dwójkę kielichów. Tu dla tych, którzy wybrali trójkę, to oznacza, że Twoje relacje, Twój może małżeństwo, związek będzie rozkwitał. To pokrewna dusza, z którą dobrze się dogadujesz, której potrafisz ją zrozumieć, także potrafisz jej wybaczyć. Ja myślę, że Wasze relacje będą się rozwijały jak najlepiej i myślę, że to jest ta właściwa osoba, z którą Ty teraz jesteś. Jeżeli czujesz, że coś może teraz zgrzyta pomiędzy Wami, to będzie także dla Ciebie wskazówka, że konflikt będzie rozwiązany bardzo pozytywnie. Ja myślę, że powinniście się zrozumieć i zrozumieć jeden drugiego, a Wasz związek będzie dalej rozkwitał. Przesyłam dużo pozytywnej energii i pozdrawiam Was serdecznie.